Jak realnie można zarobić po jednej z największych aktualizacji ostatnich miesięcy? Nowe kolekcje, wycofanie starych, zmiany w armory i to wszystko w mniej niż jeden tydzień, a ludzie się po prostu w tym nie połapali, gdzie leżą twoje pieniądze. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli tym się interesujesz, to zostaw tutaj subskrypcję oraz lajka pod tym filmem. Oczywiście możesz też zostawić opinię w komentarzu, a ja teraz robię troszeczkę więcej filmów, więc będą pojawiać się filmy dla wspierających, więc jeżeli jesteś zainteresowany, no to polecam Ci wspierać mój kanał, jeżeli podoba Ci się to, co ja robię. Pierwszym punktem są nowe kolekcje i dlaczego warto czekać. Valve wrzuciło 3 nowe kolekcje do aktualnej puli dropów, czyli do tej, która dropi nam po meczu za expa. Ascent, Boreal i Radiant to są 3 kolekcje, które możemy dropnąć po meczu. I jak zawsze, najpierw hype, a potem drop, a teraz ceny znów lecą do góry. Dlaczego? Bo mało ludzi je farmi. Wszyscy myślą, za tydzień przecież te skiny będą warte grosze. A tu niespodzianka, supply'e nie są duże, więc warto je dropić, no bo jest to dopiero początek. Jest to podobna sytuacja jak na przykład przy wychodzącej skrzynce. Na początku jest tego mało, jest w miarę duży hype, ludzie to chcą, więc ceny nawet niebieskich skinów kosztują naprawdę, naprawdę sporo. Co robić w takiej sytuacji, jeżeli chcę na tym zarobić? Jeśli dropisz, to serio sprzedaj ją teraz, bo jeśli więcej graczy zacznie to robić, supply się zwiększy, popularność trade-upów na te skiny zdecydowanie wzrośnie, a ceny zaczną spadać. Więc jeżeli chcesz złapać się na falę hype'u, to chyba mamy ostatni przystanek. A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem INWESTOR dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie. Punktem drugim są 4 kolekcje, które zostały wyrzucone z puli dropów, czyli te kolekcje, które zastąpiły tamte. Valve wywaliło z rotacji takie kolekcje jak Bank, Italy, Lake czy Train. I tu się robi ciekawie, Bo w tych kolekcjach były tak zwane filery skinów. Niebieskie, tanie, ale mega ważne do trade-upów. One po prostu znikają w dużych ilościach z rynku przez to, że ludzie robią kontrakty. No i co się tu dzieje? Ceny takich fillerów lecą 100% w górę, bo nagle jest ich po prostu za mało. Ale uwaga, większość ludzi już flipnęła swoje skiny i może się okazać, że w następnym tygodniu będzie to powrót do tej samej ceny, co była, albo będzie po prostu lekka korekta. Moim zdaniem może być to dobry moment na wejście pod long term w te itemy, no bo ludzie i tak będą używać ich do kontraktów, a ich supply będzie zdecydowanie spadał. Więc co tutaj zrobić? Ja bym tu czekał na lekką korektę i zbieranie tanich fillerów właśnie z wycofanych kolekcji. Nikt nie wyrzuca czegoś, żeby później to dodać, więc raczej nie zobaczymy z powrotem tego w aktualnej puli dropów. A kontrakty w CS2 raczej nie przestaną być modne. Trzecim punktem, na którym można zarabiać, jest armory. Tutaj się zaczyna prawdziwa jazda, nowa kolekcja Traina dodana do armory. Całkiem ładna, ale jeszcze bez większego ruchu cenowego. I to może być okazja, zanim rynek się obudzi. Dodali nam też Fever Case'a. No wiadomo, wszyscy jarają się kosami z tej skrzynki. Ale uwaga, galerii przez to, że nie zniknęła, straciła bardzo dużo swojej ceny, która miała przed aktualizacją, bo jest to ponad 20%. Co ja bym robił, żeby zarobić? Nie wydawałbym gwiazdek na przykład na galerii. Kupowałbym ją z rynków zewnętrznych, no bo tam ceny potrafią spadać poniżej 2 zł 40 groszy. A to zdecydowanie taniej niż koszt wytworzenia jej z armory. A Fever Case, jeżeli masz gwiazdki, no to moim zdaniem najbardziej opłaca się brać tą skrzynkę, ponieważ jest tam ogromny hype, ludzie strasznie chcą to otwierać, więc ten supply będzie stopniowo spadał, bo ludzie cały czas będą ją dropić, otwierać i to wszystko będzie mniej więcej się wyrównywać, więc ta skrzynka może być bardzo długo opłacalna, podobnie jak było z galerii. Tylko moim zdaniem Fever Case ma jeszcze lepsze warunki, ponieważ tam się kosy nie powtarzają, a w galerii te kosy powtarzały się na przykład w kilowacie. A punktem czwartym jest ROI z klasycznych kolekcji Armory, bo ono tam leży i kwiczy. Wszystkie stare kolekcje Armory, graficzna, overpassa i tym podobne, lecą po prostu na pysk. Niektórzy łudzą się, że wróci ten cały popyt. Ale prawda jest taka, że ROI z większości kolekcji leży około 80-90% i nikt nie chce tego ruszać, czyli supply też przestaje być generowany. Co bym zrobił? Można wejść tanio w niektóre skiny z tych kolekcji pod kątem przyszłego wycofania, bo jak Valve zrobi update i wyrzuci te kolekcje, to znów będzie wzrost zaskoczenia. Ryzyko jest ogromne, ale potencjał również. Więc moim zdaniem może to być fajna opcja do zarobienia na tym. Pamiętajcie, że to jednak nie jest nic pewnego, bo nie jest to operacja, która zmienia się cyklicznie. Jest to Armory Pass, który mamy pierwszy raz w historii i ciężko powiedzieć, co Valve tak naprawdę zrobi. Wy napiszcie, z czego tak naprawdę korzystacie i w jaki sposób zarabiacie aktualnie na tym, co zostało dodane do gierki. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.